Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Bartłomiej Surdyk, D J Bartez. Z okazji zamojskiego czytania chciałbym dzisiaj Państwu przedstawić fragment klasyka. Będzie to Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, gra Wojskiego na rogu. Na ten czas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli. Długi, centkowany, kręty jak wąż boa. Oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak bania, w oczach krwią zabłysnął, zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb pół brzucha i do płuc wysłał z niego cały zapas ducha. I zagrał. Róg jak wicher wirowatym dechem niesie w puszczę muzykę i podwaja echem. Umilkli strzelcy, stali szwacze zadziwieni, mocą, czystością, dziwną harmonią pieni. Starzec cały kunszt, którym niegdyś w lasach słynął, jeszcze raz przed uszami myśliwców rozwinął. Napełnił wnet, ożywił knieje i dąbrowy, jakby psiarnię w nią wpuścił i rozpoczął łowy. Bo w graniu była łowów historia krótka. Zrazu odzew dźwięczący rześki to pobudka. Potem jęki po jękach skomlą to psów granie, a gdzieniegdzie ton twardszy jak grzmot to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Zadał znowu, myślałby, że róg kształt zmieniał i że w ustach Wojskiego to grubiał, to ścieniał, udając głosy zwierząt, to raz wywilczą szyję, przeciągając się długo, przeraźliwie wyje, znowu jakby w niedźwiedzie rozwarłszy się gardło, ryknął, potem beczenie żubra wiatr rozdarło. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Wysłuchawszy rogowej arcydzieła sztuki, powtarzały je dęby dębom, bukom buki.